Więc znowu się spotykamy. Ostatnio sporo rozmyślałem. Odczuwam silną chęć zostania magiem.
Człowieku, nie rób tego.
Nie mam wyboru. Życie nowicjusza to nie dla mnie. Muszę zostać magiem. Wtedy wszystko zacznie się układać. Teraz zaś odbiorę to, co mi się należy. Masz jakieś ostatnie życzenie?
Daj spokój, nie chcę cię zabijać.
Gadaj zdrów. Zdajesz sobie chyba sprawę z tego, że nie masz ze mną szans.
Trzeba po prostu słuchać.
Sam by na to nie wpadł.
Nie można na tym polegać.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie mów, że to nieprawda.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Czy coś się w końcu zmieni?
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Chwila! Potrzebuję paru rzeczy. Hej! Zażądałem próby ognia. Ultar kazał mi stworzyć runę ognistej strzały.
A teraz pewnie chcesz, abym nauczył cię odpowiedniej formuły.
Nie za bardzo wiem, co jeszcze mógłbym zrobić.
Hmm. Dobrze. Nauczę cię tej formuły, ale najpierw musisz znaleźć niezbędne składniki.
Jakie składniki potrzebne są do stworzenia runy ognistej strzały?
Wszystkie odpowiedzi znajdziesz w księgach.
Naucz mnie, jak stworzyć runę ognistej strzały.
Aby stworzyć runę ognistej strzały, musisz połączyć na stole runicznym siarkę z kamieniem runicznym. Moc zaklęcia ognistej strzały wniknie w runę, a ty dostaniesz narzędzie Innosa. Skoro już masz wszystkie materiały, możesz przystąpić do tworzenia runy.
Hej! Znalazłem ten kamień runiczny.
Niesamowite! Udało ci się! Poszedłeś za znakami i odnalazłeś ukryty portal.
Pokonując przy okazji stado potworów, które planowały zjeść mnie na kolację, tak.
A inni nowicjusze? Co z Agonem? Może wypełnili zadanie przed tobą?
Wszyscy zawiedli. Widać nie było im sądzone przejście tej próby.
Cóż, ogłaszamy zatem, że przeszedłeś test. Runiczny kamień możesz zachować dla siebie.
Udało mi się pokonać golema.
Co? Naprawdę? Przecież bez młota Innosa nie byłbyś w stanie tego dokonać. Niemniej muszę przyznać, że wykonałeś powierzone ci zadanie. Pozwól, że wezmę młot.
Czy chciałbyś mi powiedzieć coś jeszcze?
Odejdź. Wiesz, co masz robić.
Udało mi się stworzyć runę.
Dobra robota, nowicjuszu. Zatrzymaj ją. To twoja pierwsza runa. Kiedy osiągniesz pierwszy krąg ognia, będziesz mógł jej używać. Ku mojej radości udało ci się przejść próbę.
Jakieś wieści?
Nie, nic, czym należałoby się przejmować.
Czy zostanę teraz przyjęty do gildii magów?
Gratuluję! Przeszedłeś pomyślnie próbę ognia. Od początku byliśmy pewni, że ci się powiedzie. Tak jak teraz jesteśmy pewni, że dasz z siebie wszystko, by stać się godnym sługą Innosa. Jeśli jesteś gotów złożyć przysięgę ognia, przyjmiemy cię teraz w nasze szeregi.
To przecież tylko pogłoski.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Znasz już moje zdanie.
Jestem gotów, by wstąpić do kręgu ognia.
Zatem wysłuchaj słów świętej przysięgi ognia.
Że o tym.
Czy przysięgasz przed Innosem Wszechpotężnym, jego wiernymi sługami i
Jeżeli on
Nic tego nie
świętym płomieniem, że od teraz i na zawsze twoje życie będzie stanowić jedność z ogniem, póki twe ciało i dusza nie
Znasz już.
przecież wiadomo.
spoczną w jego świętym domu, gdy zgaśnie płomień twego życia?
Przysięgam.
Składając tę przysięgę, zawarłeś pakt ze świętym płomieniem.
Za to zapłacić.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Noś tę szatę jako symbol tej wieczystej więzi.
Wszystkim, którzy
Teraz, jako członek naszej organizacji, możesz porozmawiać z lordem Hagenem, dowódcą paladynów. Chętnie poznamy jego zdanie na temat całej tej sprawy.
To przecież tylko pogłoski.
Jesteś wolny. Możesz się udać do Khorinis. Wierzymy tylko, że niezwłocznie przyniesiesz nam jego odpowiedź.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Krążą ostatnio różne plotki.
Mam jedno życzenie.
Po przyjęciu w nasze szeregi każdy mag ma prawo domagać się spełnienia jednego swojego życzenia. Czego więc sobie życzysz, hmm?
To przecież tylko pogłoski.
Pragnę, by nowicjusz Dyrian został w klasztorze.
Nie mówię ci nic nowego.
Niech tak się stanie. Nowicjusz zostanie w klasztorze.
Wiem, że jest.
Może objąć posadę ogrodnika, która się właśnie zwolniła.
Nic o tym nie wiem.
Mnie nie musisz o to pytać.